Siemanko widzowie. No, siema, jesteśmy w kinie. Tak sobie, tu jakiś gościu trzyma Among Usa za Robuxy kupił. Ja od razu idziemy tutaj. No i będę miał teraz buga jakiegoś. Tu jest ten gościu, jeden. Ja już w to grałem, jak coś widzowie, jeden raz. Ale powiem wam, o co chodzi, bo może niektórzy znają, może wiedzą, niektórzy nie. A co ja nie wiedziałem, teraz tutaj można kliknąć? Nie. Można zabrać? Można zabrać kasę. Wow. Kasę zabieram. Toalecie może. Prawda, akurat. Toalecie, w kiblu może. W kiblu kasa. Oj, ja, wow, ale straszne, no bardzo. <laughs> Coś tam pisze ten ifid, chyba tak. Ja siądę sobie, jeśli się da. Nie da się, ale zobaczcie widzowie, co mam. Mam chipsy, mam cool chipsy i znowu cool chipsy, znowu chipsy, znowu cool chipsy i znowu cool chipsy. No i ten znowu gościu. Ściu, możesz nic nie boleć? Nie. <laughs> Czemu my będą? Wow. Ej, powinni zrobić aktualizację do tego, przecież tak dawno do tej gry nie było aktualizacji. Jeszcze jej chyba ani razu nie przeszłem tej gry. Security guard to jest. A to kiedy będzie w końcu na systemie lepiej? Ale te chipsy dają dużo życia chyba. O! O to kurwa coś dziwnego, bo ten. To jest, to widać było gościa, on dopiero był nawet poszedł. No, jestem tak. Mi się wydaje, że będzie taka sama lepsza. Jak na razie, bo później to już nie. Okej. No i się zaczyna. Przejdziemy sobie to całe, ale potem już nie wiem. Czemu nic nie jest pokazane na ekranie? Halo, jakiś bóg.
Ja. I stało się, że ma już się psuł. Musimy to przeżyć, mam nadzieję, że przeżyjemy Golden Portal, jakiś głupi potwór, dobra, nieważne. Aha. Wow, można cię walnąć chipsem, masz. On tu biega. Łatwo, łatwo, nie, nie, nie. Nie no, kurde, tepnął się, było źle. Czemu ta laska już ma tak mało życia, że się na nią uwziął, że nie ma. Tak, nie, nie wiesz tej laski, ja sobie siedziałem. O my god. Nie wiem, pewno, że te teleporty nie widać ich nawet. Takie. Tu jest. Dobra, ja mam całe życie. Nic mi nie zrobi. O kurde, się tu tepnął. Dobra, przeszłem. Łatwe. No i teraz ten gościu to będzie łatwo, wszystko łatwo, łatwo. U, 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 d, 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 u, u. Mocno widzę. Uwaga, zaraz się będzie część kino. Właśnie ten gościu, który stał całe. Co oni stąd piszą w ogóle? Oni piszą po Playtime Huggy Wuggy, Jezu. No na pewno Huggy Wuggy, Jezu. Nie no. Widzowie, może nagramy odcinek, w którym będziemy sobie grać w Poppy Playtime. Napiszcie w komentarzu. No, zostawcie lajka i suba, oczywiście. Może ktoś będzie jeszcze do nas dołączyć, bo nie. What's happening? Oko. Wow, a to się naprawdę trzęsie. Teraz będzie ten port. A co się stanie, jak tu będzie? Nie, nic tam. Okej, kiedy kończę ten portal ściągnie. A, jeszcze na razie nic nie powiem. O nie, najgorsza część, w której mam ciągle takie chwile. Trzeba tak. Niestety tutaj musimy chodzić tak w kamerze.
Bo jak będziemy chodzić, to zależy, żeby zobaczyć jaki. Tak, to jest inaczej, ale jak nie, to nie ma. No okej, teraz. O kurde. Czy to jest w ogóle straszne? No Roblox to w ogóle nie jest straszne. Inaczej to. Zróbmy z tego dwa odcinki. Ten odcinek nagram, jak połowę tego przejdziemy, a drugi też. Oni tu biegną za mną, bo jestem pierwszy. Hihi. Nie mogę nawet chodzić, nie mogłem. Widzę. Czemu oni są tacy szybcy, halo? No, most tu będzie. O, mam nadzieję, że. Nie, ja tego nie przejdę. Tego nie przejdę na 100%. Na 100% ja tego nie przejdę. Okej. A moment, nie, czemu nas tu tepnęło? No, co? Co? Nie. Kurde. Czemu ich nie wywaliło? Nie wywaliło z mostu? Nie, schody. Połowę odcinka na tym spędzimy, a następną połowę na Dreamer Escape in the Dream. Przejdźmy to całe, a potem się polećmy. Ja to przeszłem raz, bo ja mam gry, których jeszcze nie widzieliście. No, chyba że widzieliście i graliście i przeszliście, no to nie macie za bardzo co oglądać. What's this? Czemu wy giniecie? No to nic nie powiedziałem. Moja głowa wyleciała poza świat. Czasem nad tym są mega bugi. Zawsze się przechodzi to za drugim razem to nie. Może raczej skończę ten odcinek już teraz, bo za długi jest.
Nie, kończę ten odcinek. Jak już za tym razem nie przejdę tego, to ja kończę odcinek. Mam to. Ciągle ginę tylko. Poza. Nie. To dziwne. Nigdy tego nie przejdę. No i pajak teraz zginę. Bum. A teraz to już na pewno. Tak, zginę, no. Okej. Zawsze mi tak wychodziło na pierwszym razem. Na odcinku po prostu. Zawsze na odcinkach mi nie idzie. Tylko tym razem się udało, to jest bardzo łatwe. Aha, zbugowałem grę lub coś. Nie wiem. Nie wiem, co ja robię. Buguję grę i tyle jestem. Mam taki big fuck. Ja. Co ja zrobiłem? What the fuck? What the fuck? Co się tam wydarzyło? Co jest? Tam chodziłem w ogóle. No dzisiaj zawsze jak jest przy ludziach coś robię, to mi nie wychodzi niestety. O, o, o. Aha. To raczej też nie przejdę, a pierwszym razem spadnę. Ale tamto na odcinku, ten piąty poziom, to ja będę przechodził 5 razy. No mówię wam, to będzie 5 zł znowu. No, przejdziemy ten czwarty poziom i koniec odcinka. Zrobię następny odcinek, jak to przejdziemy to. Poziom ukończony. Spróbuję jeszcze ten piąty, ale tylko. Ech. Aha. Nie da przejść. Bez chęci. Czemu ciągle spadam? Co? Jak ja żyję? Co?
No, i tak zwykle jak mam sobie skoczyć, to musi być wielki skok, żeby zawsze było mi lewość. Zawsze.